Witam, w tym materiale zrecenzuję pancerny plecak do lasu Bundeswehry sześćdziesięciopięciolitrowy. Tu ma kieszeń, gdzie spokojnie mieści się na przykład pałatka, piła albo śpiwór i piła. Tu ma dwie boczne kieszenie, do której możemy włożyć na przykład wodę bądź inne asortymenta, asortymenty. Tu ma główną komorę. Tu z tyłu ma jeszcze jedną komorę, jak widzicie, proszę Państwa, gdzie trzymam czajnik i wiele innych tego typu rzeczy. Tutaj, jak widać, na zamek. Jest to dość pancerny plecak zakupiony z Army World. Posiada jeszcze tu kieszeń. Tutaj sznurki, które można sobie przywiązać linką do góry, na przykład jeżeli ktoś będziecie chcieli przewiesić pałatkę albo coś innego. Tu jedna kieszeń z tej strony jest na śledzie. O, widać, tu mi wystają, trzymam do pałatki śledzie, żeby nie strugać już z patyków. Jest to bardzo pancerny plecak Bundeswehry sześćdziesięciopięciolitrowy German Army. Bardzo polecam ten plecak przez od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ani razu mi nie przemógł, ani razu nic się nie uszkodziło. Jedynie z mojej winy poszło zapięcie tutaj, bo nadepnąłem. Tak to, a tak to w ogóle nic się nie uszkodziło, a zasobniki piechoty górskiej, czy z-, z-, zasobnik desantowca, wszystko co było związane z Wojskiem Polskim, pruło się, niszczyło się po dwóch tygodniach, po miesiącu, a ten plecak jest po prostu fantastyczny, jest po prostu, yy, jest po prostu, no, niezniszczalny w swojej cenie. Zakupiony na Army World parę lat temu, jak mówiłem, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Tu ma główną komorę i pozdrawiam serdecznie. Dziękuję za wysłuchanie. Filip Piotrowski, Dashboard.